Dzień dobry Państwu, Marcin Janowski z Bydgoszczy. Omówię dzisiaj spółdzielnościowe hale targowe wielkopowierzchniowe lub miejskie hale targowe wielkopowierzchniowe lub miejsko-spółdzielnościowe hale wielkopowierzchniowe. W skrócie, proszę Państwa, jest to alternatywa do hipermarketów i do prywatnych sieci handlowych, czyli do wszelkiego rodzaju masowej dystrybucji produktów przez jakąś wąską grupę interesów, czyli przez jakichś tam bardzo bogatych handlowców, którzy mają w posiadaniu jakąś sieć hipermarketów i oni praktycznie zarządzają dystrybucją. Tego typu zarządzanie dystrybucją przez jakichś kilku ludzi na krzyż to praktycznie likwiduje wolny handel. Teoretycznie mamy wolny handel, teoretycznie nikt nikomu nie broni się tam wystawić i handlować to, czym chce, ale tak naprawdę o wolnym handlu możemy mówić dopiero wtedy, kiedy wszyscy mają porównywalne szanse, a nie ma takiej gigantycznej przepaści, że jeden ma w posiadaniu gigantyczne hale targowe, <clears throat> sieć gigantycznych hal targowych, a drugi kiosk, nie? No to po prostu wówczas nie mamy, wówczas już nie mówimy o wolności, tylko to jest zmonopolizowany rynek przez jakąś bardzo wąską grupę interesów handlowych, nie? Czyli przez po prostu jakichś biznesmenów, handlowców, którzy praktycznie decydują, oni dyktują warunki, co tam będzie sprzedawane i za ile i tak dalej. A reszta, jak ją w końcu wyeliminują całkowicie, nie będzie miała nic do powiedzenia, bo po prostu ich nie będzie. I jeżeli chcemy mówić o wolności handlu, no to nie ma mowy, żeby istniały hipermarkety i jakieś prywatne sieci handlowe, takie wielkopowierzchniowe. Po prostu nie ma mowy. Hipermarkety wielkopowierzchniowe, sieci handlowe w rękach prywatnych, brak wolnego handlu. Żeby tak najlepiej to Państwu zobrazować. I tu nie wchodzi w rachubę jakiekolwiek inne pojęcie. Alternatywą do tych właśnie, do tych prywatnych hal targowych i do tych sieci handlowych, prywatnych sieci handlowych, byłyby spółdzielnościowe hale targowe lub miejsko-spółdzielnościowe hale targowe. Innymi słowy, żeby handel mógł być w jak największej ilości rąk. Może nie mówię, że aż do przesady, żeby co druga osoba się zajmowała handlem, bo handel ogólnie jest pracą bezproduktywną. Sprzedawca nie wytwarza żadnego produktu, on nie jest Nie pracuje przy taśmie czy przy maszynie, gdzie fizycznie te produkty jakieś tam wykonuje i faktycznie z niczego robi coś, tylko on pośredniczy między producentem a klientem i też jakby za dużo ludzi się zajmowało handlem, no to po prostu zbyt duża armia będzie wykonywać, że tak powiem, bezproduktywną pracę. Ale, proszę Państwa, ale jeżeli chcemy żyć w wolnym kraju, to musi być wolny handel, a wolny handel musi, żeby był wolnym, musi być w możliwie odpowiednio dużej ilości rąk. Także każdy handlarz to jest jako prywatna osoba, która ma bezpośrednio do czynienia z producentem czy z hurtownikiem i z klientem. A ja nie mówię o tym, że ilość rąk, czyli że taki hipermarket może zatrudnić 5 razy więcej pracowników, bo to nie o coś takiego chodzi, bo on i tak, właściciel tego hipermarketu ma kontrolę i on w każdej chwili może tych wszystkich zwolnić, nie? I zamiast kasjerek postawić automatyczne, elektroniczne kasy i tak dalej, i tak dalej. I praktycznie hipermarket może funkcjonować przy bardzo małej ilości zatrudnionych ludzi i pełną kontrolę nad dystrybucją ma tylko ten właśnie magnat, nie? A więc tego typu proceder to jest już zniewolenie handlu, a więc zniewolenie ludzi. Żeby Państwo tak to kojarzyli. Niewola handlu równa się zniewolenie ludzi. To oczywiście wszystko trwa w czasie, to nie jest takie natychmiastowe, ale w praktyce na dłuższą metę tak to działa. A więc jakakolwiek monopolizacja handlu w tym prawie handlowym, jakim tu Państwu mam do zasugerowania, <clears throat> byłaby po prostu zabroniona. Zabroniona i tu by były sprecyzowane te wszystkie prawa, do jakiego stopnia limity, do jakiego stopnia można mieć dystrybucję, czyli do jakiego poziomu mogę ogólnie zajmować się dystrybucją, a już po przekroczeniu, no to już popełniam przestępstwo, nie? No niestety trochę to śmierdzi dla niejednej osoby komuną, ale to jest warunek. Żeby był wolny handel, to musi ten handel, do tego handlu musi mieć dostęp możliwie jak najwięcej ludzi, w sposób też jakiś wolnorynkowy, ale jednak w sposób taki, żeby jacyś naprawdę dużo cwańsi nie mogli zmonopolizować po prostu jakiegoś potężnego obszaru handlowego, bo to jest gałąź taka dość delikatna, którą łatwo idzie zmonopolizować, jak widzimy po hipermarketach, i wtedy handel przestaje być wolnym. <clears throat> Spółdzielnościowe hale targowe, one by, proszę Państwa, funkcjonowały po prostu na tej zasadzie, że tak samo jak miasto wykonuje jakiekolwiek obiekty, wielkie tam obiekty miejskie, czyli jak stadiony, czy tam piłkarskie, czy inne stadiony, czy obiekty sportowe, to tak samo jak każdy inny wielki obiekt, duży, wielkogabarytowy obiekt, byłby normalny przetarg, przystępowałyby do tego przetargu jakieś tam firmy budowlane, ta, która by była najbardziej wiarygodna i możliwie najbardziej tam niedroga, ten obiekt by wykonywała, <clears throat> oczywiście zgodnie, wiadomo, z jakimś tam dokładnym rysunkiem, żeby wszystkie normy techniczne i jakościowe tego obiektu nie odbiegały niczym od takiej hali targowej, jakie mają hipermarkety. I co dalej? Właścicielem takiej hali targowej jest miasto. 50% akcji to miasto sprzedaje zainteresowanym akcjonariuszom, a więc jakimś tam w pierwszej kolejności mieszkańcom ze swojego miasta. Procedury sprzedawania akcji byłyby sprecyzowane na zasadzie, że też każdy miałby prawo zakupienia akcji do jakiegoś limitu. Chodzi o to, żeby w początkowej fazie akcjonariuszów możliwie było, może nie jak najwięcej, ale możliwe jakaś minimalna ilość, czyli przykładowo 50, 100 akcjonariuszy, no to już tam by było sprecyzowane zgodnie z wielkością tej hali i całokształtem, jakie to duże, to już jest czysta matematyka, czysta kalkulacja. W każdym razie miasto wypuszcza akcje, propozycje, tyle i tyle tam na przykład za akcję i maksymalnie każdy akcjonariusz może na przykład kupić przykładowo 10 akcji, nie? Czy tam 20 akcji, na które się składa przykładowo 30 metrów kwadratowych powierzchni tej hali, nie? I na tych 30 metrach kwadratowych potem będzie mógł sam kontynuować jakiś handel lub wydzierżawiać tą powierzchnię handlową jakiemuś innemu handlowcowi. To już tam wolnorynkowe ustalenia. Wiadomo, że w praniu to już by potem między tymi akcjonariuszami dochodziło do jakiegoś tam <clears throat> łączenia się w jakieś tam większe grupy i tak dalej. Podstawową by było zasadą to, że nawet jeżeli na końcu by było tam dosłownie 5 akcjonariuszy na całą tą halę, to i tak by były opływ pieniędzy by był w regionie, ponieważ współwłaściciele tej hali <clears throat> mieszkaliby gdzieś w regionie, te pieniądze by w tym regionie wydawali, te pieniądze by nie wyfruwały gdzieś w przestrzeń tam do jakiejś centrali w innym kraju, tylko wszystko by zostawało w regionie. Mało tego, 50% akcji cały czas by miało w rękach, czy tam pod kontrolą by cały czas miało miasto, urząd miejski. A więc jeżeli by miało dochodzić na terenie tej hali do jakichś tam abstrakcji, do jakichś tam prywaciarskich zagrań, do jakichś prywaciarskich frywoli, czyli nie wiem, do no jakichś rzeczy już będących w sprzeczności z dobrem publicznym, no to wówczas interweniowałby Urząd Miejski. No czyli niestety ci akcjonariusze musieliby się cały czas liczyć z Urzędem Miasta, a Urząd Miasta by się cały czas musiał liczyć z <clears throat> społecznością, czyli ze społeczeństwem całego miasta. Czyli jeżeli by tam dochodziło do jakichś ekscesów, społeczeństwo by naciskało na Urząd Miasta, a Urząd Miasta by naciskał na akcjonariuszy tej spółdzielni. Czyli taka jak gdyby takie koło kontroli. Tu zresztą Państwo tam będą widzieli takie tam ewentualne ilustracje, które może tam z czasem dołączę. W każdym razie <clears throat> byłyby to takie właśnie trzy mechanizmy kontroli. Akcjonariusze kontrolowani przez Urząd Miejski, a Urząd Miejski kontrolowany przez obywateli czy tam mieszkańców tego miasta. I kółko się zamyka. I wówczas nie byłoby technicznie możliwości do powstawania tam na przestrzeni tej powierzchni handlowej do jakichś absurdów, które no niejednokrotnie w prywatnym mieniu mogłyby mieć miejsce, że innymi słowy chłop na zagrodzie równy wojewodzie i tym podobne tam. Wiedzą Państwo, chyba Państwo się domyślają, o co mi chodzi. Jak ktoś nieraz zbyt pewnie się poczuje na swojej własności, to jest gotów też tam jakieś abstrakcje wymyślać i które niejako zakłócają dobro publiczne, a więc tego typu rzeczy by były pod kontrolą. Dodatkowo właśnie obieg pieniędzy by był już w regionie, a nie wypływałyby te pieniądze gdzieś daleko. A więc ze strony formalnej tak fizycznie miałyby powstawać te hale i tak te hale miałyby być docelowo kontrolowane. Oczywiście tam by się na pewno ci akcjonariusze wymieniali, czyli ci współwłaściciele tej spółdzielni, czy tam ci spółdzielcy by się pewnie wymieniali, tam ktoś umrze, a to ktoś się tam przykładowo sprzeda swoje akcje komuś innemu i tak dalej, no to wiadomo, że tam na pewno na końcu by się wyklarowało, że tą spółdzielnię to na przykład by stanowiło tylko jakichś 3 czy 5 spółdzielców, ale oni nawet jak było ich 2 czy 3 czy 5, to i cały czas by musieli się też liczyć cały czas z zarządem miejskim, ponieważ nie mieliby więcej jak 50%, tyle samo co zarząd i jeden z drugim musiałby się liczyć, a zarząd miejski znowu by podlegał kontroli ogółu społeczności miejskiej, a więc wzajemna, elegancka kontrola, taki tak zwany taki trójkącik. A więc z punktu widzenia kontroli i funkcjonowania tych hal targowych tak to by wyglądało.
Dystrybucja towarów to już wiadomo, typowo taka na zasadzie opierająca się typowo na zasadach handlu, czyli podaż, popyt. Wiadomo na co by był popyt, to by tam już ci handlowcy sprzedawali. To już sprawy już czysto handlowe, dalsze, bo niekoniecznie akcjonariusze musieliby handlować, mogliby, jak już mówiłem, tą swoją powierzchnię wynajmować komuś, to już by była wolna przestrzeń, wolna, jak tam kto by tym zagospodarowywał, to już by był jego biznes, nie? Ale no wiadomo, no nie można byłoby handlować pewnie narkotykami i takie tam obwarowania właśnie dobra publicznego to musiały być spełnione. Co by kontrolował Urząd Miejski, na co by mieli właśnie wpływ ludzie, jeżeli by tam dochodziło do jakichś ekscesów, skargi do Urzędu Miejskiego, a Urząd Miejski kontrola nad tymi akcjonariuszami. I kółko się zamyka i wtedy no, nie byłoby możliwości do wytwarzania jakichś tam ekscesów. Praktycznie te hale by, proszę Państwa, się nie różniły niczym od hipermarketów. Może troszeczkę, ale przypuszczam, że niczym by się nie różniły. Przypuszczam, że <clears throat> tak samo by były działy spożywcze, działy przemysłowe, działy odzieżowe, jakieś działy kosmetyczne i wszystkie inne tam AGD i tak dalej i to już by było w inwencji tych handlowców, jakby się dogadali, jakby się zaopatrzyli, to już by był bezpośrednio tylko ich interes. Najważniejsze, że zysk z dystrybucji zostawałby w regionie. Po drugie, ludzie lokalni mieliby też wpływ na wystrój, znaczy na ogólne funkcjonowanie tej hali, czyli jeżeli by tam dochodziło do jakichś faktycznie patologii, to ludzie, ich opinia i skargi miałyby wpływ na to, co się tam dzieje. I po trzecie, nie byłoby właśnie zniewolenia handlu takiego, że ktoś, pojedyncza osoba by trzymała wszystko pod kontrolą, nie? Proszę Państwa, no to jest w sumie tak wszystko omówione na temat tych spółdzielnościowo-miejskich hal targowych. Zapraszam do obejrzenia kolejnych filmów. Za poświęconą uwagę bardzo dziękuję i naprawdę proszę o jakieś opinie, sugestie na mailika. Tutaj się wyświetla co chwilę i jeszcze raz za poświęconą uwagę i czas bardzo dziękuję. Do widzenia Państwu.